Za chwilę wejdziemy do zakładu kosmetologii specjalistycznej, gdzie akurat trwają zajęcia praktyczne z przedmiotu.
Elementy kosmetologii estetycznej. Zapraszamy, zobaczcie, co tutaj robimy. Na zajęciach z elementów kosmetologii estetycznej studentki uczą się zaawansowanych procedur zabiegowych, między innymi takich, które są obecnie bardzo popularne w gabinetach kosmetycznych: mezoterapia mikroigłowa, peelingi chemiczne, oksybrazja, infuzja tlenowa. Zabiegi wykonują oczywiście na sobie, żeby poznać efekty tych zabiegów, ale również prawidłowo zakwalifikować klientkę do danego zabiegu.
Do wyboru studiów skłoniło mnie zainteresowanie chemią od strony kosmetycznej oraz fakt, że branża beauty um, tak dynamicznie rozwija się w tych czasach i jest wysokie zapotrzebowanie na usługi tego typu.
Jednym z pytań, które najczęściej pojawia się wśród kandydatów na studia, jest to, dlaczego warto studiować kosmetologię, a nie wybrać na przykład kurs kosmetyczny. Otóż odpowiedź jest prosta. Studenci i nasi absolwenci wyróżniają się wiedzą zdobytą podczas studiów, a która może być zdobyta tylko w takich ośrodkach y, naukowych jak y, Uniwersytet Medyczny. Na typowych kursach kosmetycznych panie uczą się właściwie manualnego wykonania zabiegu, to jak ten zabieg przeprowadzić. Natomiast na studiach wiedza, którą panie zdobywają, pozwala podejść do tego bardzo profesjonalnie i holistycznie. Patrzą panie wtedy na swoją klientkę i jej problemy skórne całościowo, czyli łączą między innymi wiedzę z zakresu anatomii, fizjologii, farmacji, tak, i również właśnie kosmetologii, zwłaszcza na zajęciach praktycznych.
Jednym słowem, kosmetologia jest to piękno, poprawa jakości życia, satysfakcja z pracy i w perspektywie też świetne zarobki.
Chcesz studiować na kierunku kosmetologia i poznać zasady rekrutacji? Popatrz na planszę.